Cześć, z tej strony Wojtek, Muzeum Manggha w Krakowie, dział edukacji. Witam na kolejnym oprowadzaniu, już drugim, po wystawie Japoński notes Andrzeja Wajdy. Moi drodzy, dzisiaj opowiem wam o drugiej podróży Andrzeja Wajdy do Japonii. Zanim jednak przejdę do konkretnie oprowadzania, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że ta inicjatywa jest całkiem nowa. Dopiero co wyszedł pierwszy film z oprowadzania po wystawie, z pierwszej podróży Andrzeja Wajdy po Japonii, która miała miejsce w 1970 roku. Pamiętajcie, moi drodzy, że to nagranie nie odbyłoby się bez pomocy Grześka i Marcina, którzy poświęcili swój czas, tak samo jak i inni pracownicy muzeum, temu, żeby to nagranie wyszło do sieci. Dzięki. W 1980 roku, w lipcu, Andrzej Wajda wraz ze swoją żoną Krystyną Zachwatowicz wyjechali po raz drugi do Japonii. Tym razem na zaproszenie International Design Forum w Yokohamie. Podróż w 1980 roku do Japonii była istotna z bardzo wielu względów dla Andrzeja Wajdy. Wtedy to poznał bardzo wiele wpływowych osobistości, kultury japońskiej i japońskiego biznesu. W szczególności jedna postać zapadła nam wszystkim tutaj w mandze w pamięć, pani Etsuko Takano, dystrybutorka filmów Andrzeja Wajdy w Japonii, właścicielka kina studyjnego Iwanami Hall, które powstało jeszcze w 1968 roku. Andrzej Wajda poznał właśnie w 1980 roku panią Takano. Pani Takano odegrała kluczową rolę w kolejnych podróżach Andrzeja Wajdy do Japonii, w szczególności właśnie w propagowaniu jego twórczości. Pani Etsuko Takano miała też bardzo ważną rolę podczas promocji w ogóle przedsięwzięcia Muzeum Manggha w Japonii. Iwanami Hall, którego dyrektorką była pani Takano, to było takie kino studyjne, kino, które miało zapoznać japońskich widzów z twórczością reżyserów z zagranicy, ale tych spoza głównego nurtu. Podczas tego oprowadzania nie sposób też pominąć szczególnej osoby, która towarzyszyła Andrzejowi Wajdzie prawie we wszystkich jego podróżach po Japonii, czyli pani Krystyny Zachwatowicz-Wajdy.
Andrzej Wajda w szkicach często przedstawiał także swoją żonę Krystynę, towarzyszkę większości podróży do Japonii. Krystyna Zachwatowicz to znana scenografka i kostiumografka teatralna, a także filmowa, jak również aktorka teatralna, filmowa i kabaretowa. Pani Zachwatowicz wielokrotnie współpracowała z mężem podczas realizacji teatralnych oraz filmowych.
Na szkicu, który pokazuje kamera, możecie dojrzeć scenę przedstawiającą zamyśloną panią Krystynę. Andrzej Wajda umiejętnie uchwycił emocje towarzyszące tej chwili. Nie bez powodu więc szkice Wajdy uważa się za ważną część polskiego japonizmu, sztuki, która czerpie z dorobku artystycznego kultury Japonii. Szkice reżysera ujmują jedynie pewien mały wycinek, dosłownie ułamek sekundy, przedstawiając subiektywną wizję podpatrzonego, przemijającego świata, który udało się artyście uchwycić tak samo jak artystom japońskiego drzeworytu ukiyo-e. Więcej szkiców, na których reżyser dokumentował otaczający go japoński świat, a w tym i panią Krystynę, znaleźć możecie w bardzo obszernym katalogu towarzyszącym wystawie.
Podróżując po kraju kwitnącej wiśni w 1980 roku, Andrzej Wajda miał bardzo wiele okazji, żeby zwiedzić również pewne monumenty, zabytki, miejscowości, które są ważne dla dziedzictwa narodowego całej Japonii. Między innymi odwiedził miejscowość nazywającą się Nara. W Narze, która kiedyś była nawet stolicą Japonii, znajduje się świetnie zachowany kompleks świątynny nazywający się Horyuji.
Spójrzcie teraz na jeden ze szkiców. Główna świątynia kompleksu Horyuji to najstarszy istniejący drewniany budynek na świecie. Cały klasztor miał być założony na początku VII wieku przez postać, która widnieje na tym rysunku, księcia regenta Shotoku. Książę to postać szczególna dla rozwoju japońskiej kultury we wczesnych okresach jej państwowości. Bratanek ówcześnie panującej cesarzowej Suiko popularyzował buddyzm oraz zwyczaje i kulturę chińską. Wprowadził również pierwszą umowną oczywiście konstytucję, zbiór przepisów prawnych mających stanowić podporę w prowadzeniu lepszych rządów. Na szkicu, który widzicie, Wajda przedstawił posąg księcia Shotoku jako buddyjskiego mnicha.
Na dzisiaj to już koniec oprowadzania. Druga wizyta Andrzeja Wajdy w Japonii z 1980 roku za nami. Przed nami kolejna wizyta w 1987 roku. Pamiętajcie jednak, moi drodzy, że prawdziwą skarbnicą wiedzy na temat podróży Andrzeja Wajdy, jego działalności w Japonii, a jak również poza nią, jest archiwum Andrzeja Wajdy, które działa przy Muzeum Manggha. Zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę internetową wajdaarchiwum.pl. Link do archiwum znajdziecie w opisie filmu. Po zakończeniu kwarantanny zapraszam Was wszystkich i wszystkie również do naszej mangowej biblioteki. W bibliotece pracuje moja koleżanka Asia, która z chęcią pomoże Wam w znalezieniu odpowiedniej publikacji. Ona też pomaga nam bardzo teraz w naszych działaniach internetowych, online. Wpadajcie, jak tylko minie okres kwarantanny. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby unikać dużych skupisk ludzkich, myjcie rączki i do zobaczenia w następnym filmie.